Hej, witajcie ponownie w Don't Starve. E, chyba już wiem, jak zrobić, żeby podpalić ten nieszczęsny... te nieszczęsne drzewka. I może zrobię to w nocy, żeby to jakoś, nie wiem, lepiej wyglądało. Tu mam w sumie sporo wolnej przestrzeni. Poczytałem sobie troszkę na takiej Wikipedii właśnie związanej z Don't Starve. O, why? Nie drop. What the... Dobra, nieważne. Skoro tak to ma wyglądać, to ja się tak nie bawię i idę podpalić las. Mam nadzieję, że nie skopcę tego całego tutaj dookoła, ale może przynajmniej będzie śmiesznie. No, uciekamy! O, w mordę. Ej, ej, ej. To nie miało tak wyglądać. Ale w sumie chciałem poświęcić odcinek na... Nie, to chciałem do ręki wziąć, to... Chciałem poświęcić odcinek na zbieranie węgla, więc macie odcinek zbierania węgla. No, siema. I w tym momencie, proszę bardzo, mamy węgiel. Troszkę nie ogarnąłem ostatnim razem w ten sposób, że próbowałem tak jakby uderzyć w samo drzewo, a tak naprawdę trzeba ten... Yy, to pochodnie wziąć do ręki. Dużo będziemy mieli teraz węgla. I w końcu będę mógł zrobić potrawki i mój <clears throat> Robinson, którego ochrzciłem w ostatnim odcinku, będzie mógł w końcu zjeść coś porządnego. Bum. Bum. Może jest jeszcze jakiś klawisz odpowiedni, może spacja? O! Spacja. Super. Który zbiera mi te przedmioty. Mogę sobie szybciej zbierać. Nie muszę wtedy obracać kamery, jeżeli mi coś zniknie. To chyba już nie jest drzewo spalone. Ale dobra. Ale w końcu mogę... O, jeszcze nam się ognisko pali, co ciekawe. Mamy pół dnia. A ognisko dalej się pali. Dobra. Co ja potrzebowałem? Kamień, patyki. Dobra, weźmiemy sobie... To sobie na razie odłożymy. Jeszcze tego nie rozwiązałem problemu. Ale kwestia czasu. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to za bardzo. Że się czasem troszkę bawię.
Może koło ogniska, co? Tak bliżej. Będzie jakoś... Ognisko zgasło, ale mamy tutaj garnek, do którego możemy w tym momencie włożyć sobie jakieś tam wcześniej znalezione. Może to, może to najpierw upieczemy? A nie, nie mogę tego upiec teraz. Dobra, trudno. Weźmiemy to, to. Kwiatka nie mogę dać. Tego też nie mogę dać. A muszę włożyć wszystko. Dobra, to będzie taka borówkowo... Borówkowy posiłek, a ja w tym momencie sobie muszę skoczyć, szukać jedzenia. A żebyś wybrać się po jedzeniu, musiałbym aż tam daleko lecieć, co nie za bardzo mnie satysfakcjonuje, bo mam obóz bardzo daleko od stad królików. Nie pomyślałem o tym. I teraz mam problem. Ale nie ma problemu, których byśmy nie rozwiązali. Więc myślę, że o, mamy marchewkę, proszę bardzo. Z głodu nie umrę jeszcze. Nasze, nasz obiadek się... O, kolejna marchewka. Jakby los podrzucał... No i królik, jakby los podrzucał nam... Kurczę, tylko... Jedynym problemem tego królika jest to, znaczy w sumie moim, że on jest daleko, blisko swojej norki. Jeżeli ja podejdę... O, on już mnie słyszy. A może, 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 może... Tak. No i już jest koniec dnia, co ciekawe. Jedyną rzeczą, jaką, y, jaką zauważyłem, jest to, że bardzo dużo ptaków jest w rejonie, w którym obecnie mieszkam. Muszę niestety wrócić, już koniec dnia. Co pozwoli mi wykorzystać pułapki na... Bo mam dwie pułapki na, na, na zwierzyna. Dodatkowo czytałem też, że w, z którymś dniem mogą pojawić się wilki. I w tym momencie, no... Nawet w obozie mnie nic nie uratuje, więc muszę sobie stworzyć pancerz. Cholera jasna, daleko jestem, a tu zaraz noc będzie. O kurde. Może jedną sobie dodam taką, żeby taki mały ogienek był, a zaraz sobie zrobię linę. No nie gaśnij. O, jest, dobra. Mamy... Co to jest? Meatballs. Pulpeciki. No i super. To mi się podoba. Muszę sobie to wszystko pogotować. Hmm, to w sumie też mogę, ale może mi się przydać, więc wolałbym nie marnować. Z drugiej strony potrzebny by mi był drugi. Bardzo mnie to denerwuje, trudno. Spróbuję to jakoś naprawić.
A może patrz to naprawi, zobaczymy. Bo może to nie ja jedyny mam taki błąd. E, dobra. Co byśmy chcieli teraz zrobić? E, deski. Ile desek potrzeba na skrzynkę? Trzy. Już troszkę się zaczynam odnajdywać. Skrzyneczkę postawię zaraz obok tej poprzedniej skrzyneczki. Już obóz nam się trochę rozrasta. Nawet borówki sobie zbiorę, a co? Może następny dzień poświęcimy na to, żeby pobiegać z łopatą i po... Chociaż z jednej strony jest to jakiś pomysł, ale z drugiej strony nie mam też odchodów, którymi mógłbym nawozić, a do każdego krzaczka pojedynczego, do każdego, do każdej trawki potrzebny jest osobny... Potrzebny jest osobny... E, osobna kupa. O, <laughs> szukałem słowa w sumie, bo... Tutaj odłożę sobie do tego drugiego te pułapki. One się stakują, czy nie? Nie, nie stakują się. No, mogą się przydać, zobaczymy. Węgiel sobie odłożę do tego. Mamy kolejny dzień. Nie wiem, czy to jest błąd nagrywania. Wiem, że dużo ludzi ma problem z nagrywaniem frapsem e, tej gry, ale podczas, roz... gdy rozpoczyna się nowy dzień, mm, mamy to, mamy siekierkę. Dobra, idziemy troszkę pozbierać materiałów. Co nam będzie potrzebne? Co ja w ogóle chcę tworzyć teraz? To jest naj, największe pytanie. Chciałbym farmę, ale żeby znaleźć speed farm. Jeszcze szybsza farma. Science Machine, Alchemy Machine. To też by mi się przydało. Bee-box. Hmm. Też fajne. Woodwall. Papirus. Papirus na razie nie będzie mi potrzebny. Hmm, w sumie szyszki też mi niepotrzebne. Mogłem, nie pomyślałem, że mogłem w nocy je poodkładać. Teraz zmarnuję kawał. Dobra, trudno, nie będę się z tym bawił. Może zrobię to jakoś, że następnego dnia, czy może będę poświęcał jeden dzień taki tylko na... O, to się przyda. To weźmiemy. Zawsze można to zjeść. W ewent... Takie, to jest taka ewentualność, ewentualność, która... No taka bardziej ostateczność, o to jest lepsze słowo. Że gdyby coś się stało, to mogę. Tak samo pszczółek nie mogę złapać bez odpowiedniego kapelusza. One niestety na szczęście nie są agresywne jakoś tak bardzo na mnie, kiedy jestem... Aha, to mi się nie staknie, bo to jest...
Dobra, w sumie nie przygotowałem sobie jedzenia żadnego dodatkowego. Bardzo dużo flintu, to też jest ciekawa sprawa, że jego jest tak dużo. Tu jest królik bardzo blisko norki, nie wiem. Niektóre odchodzą bardzo daleko, inne ba- dalej zostają bardzo blisko. Jest to, to jest ciekawa sprawa. Mógłbym sobie zrobić ogromne pole grób. Może spróbowałbym wykopać ten... Hmm. Czasem wychodzą z niego duchy i... <laughs> It says milk, x bacon. Może jakaś... Nie chciałbym natrafić na ducha od razu na samym starcie. O, mamy. <laughs> Czasem ma śmieszne teksty. Ten nasz koleżka mały. O, słyszałem, że bardzo dobrze tym się pali w ognisku. I to jest bardzo ciekawa sprawa, ale na razie nie będę tego wykopywał, bo nie mam za bardzo... Może spróbujemy zapalić jedno takie. Tu jest dużo królików. Tu mogłem przynieść. I wszystkie są blisko swoich norek. W ostatnim momencie. Ale wszystkie się wtedy chowają i to też jest taki problem, że jednak... Gdzie mogłyby być te bawoły? Tutaj się jeszcze nie zagłębiałem. Nie, tu są bagna. Nie ma co tu szukać bawoła. To czy okrążymy tego królika to w taki sposób, żeby spróbować dopaść go zanim spróbuję właśnie. To jest taka moja technika. No to jak takie króliczki sobie... Dużo mam trawy. Tego mi nie zabraknie i bardzo dobrze, bo jest bardzo potrzebna. O, tego królika też sobie okrążymy. Może się przesunie trochę bardziej do tyłu, bo w tym momencie chyba bym go jeszcze nie złapał. Może? W ostatnim momencie. Naprawdę bardzo dobrze działa ten sposób. Jeżeli gracie w grę Don't Starve i macie problem z jedzeniem, ze złapaniem królików, to... Ej, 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 uciekaj mi. Mój. No ten to już chyba przesadza. Domator. No, na szczęście. Troszkę jedzenia zawsze się przyda. Kamień mamy, to mamy. Tak mi się wydaje, że kamienia to trochę mam. Ten grób jest wykopany. Albo mi się wydaje, albo ja słyszę.
Nie wiem, bardzo dziwne dźwięki, ale... Dobra, nieważne, będziemy to badać następnego dnia. Bo słyszę takie jakby, nie wiem, warczenie. Z jednej strony jest... Tak! On sam, sam nawet zauważył, że słyszę coś dziwnego. Trzeba szybko, szybko uciekać do, do domciu. Za każdym razem jakoś tak późno mi to wszystko wychodzi. Im bardziej zbliża się noc, tym robi się właśnie tak bardziej strasznie. LOL! O kurde. To mam teraz przesrane. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Zostawiłem je w spokoju? Boż. Jedyne, co mogę teraz spróbować zrobić, one chyba nie podejdą do tego ogniska. Ale muszę się przygotować na walkę z nimi, ale to dosłownie wiecie co? Dostałem... Lina, lina, liny, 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 dużo liny. Dobrze, że mam dużo. Już myślałem, że będzie po mnie. Dobra, mamy, mamy sprzętu, to liny zrobimy. Tak. Teraz zbroja. Zbroja to podstawa. Potrzebne nam drewno i liny. Liny mamy, więcej drewna. Dobra, drewno wykopiemy. Znaczy, <laughs> drewno zetniemy. Nie, to nie to, to. No i pokazały się wilki, ósmy dzień. Można sobie to zapisać, zapamiętać. Ósmy dzień pokazały nam się wilki.
No, wyrosło jedno drzewo, więcej drzew na razie nie mam, ale kurczę. Zastanawiam się, czy mogę tak do otwartej walki z nimi. Nie mam więcej drewna? Że dziwne. Dobra. Trudno, to będzie ryzykowny odcinek, najwyżej padnę i będzie... Cholera. Bez zbroi to ja sobie mogę. Znalazłem mój obóz, co ciekawe. Inteligentne, cholery. Dobra. Dobra, gin. Boż. Jeden padł, ale jest jeszcze drugi do zabicia. Dobra, to musi być stały przedmiot, który będę miał przy sobie. Ale mamy mięso też takiego wilka. Dobra. Nasza broda już urosła pokaźnie. Chodź tu. No i po nim. W sumie nie było aż tak ciężko. Dobra, nasz biedny wojownik zasłużył... O nie, nie tak to miało wyglądać. Użyjmy to, to i to. Na jakąś porządną, porządną zupę z jagód i wilczego mięsa. Ale ciekawe, ja słyszałem te odgłosy już dalej przy bawołach, co jest w ogóle... Tak jakby gra chciała... Twórcy chcieli w ten sposób pokazać, że w którym momencie możemy się spodziewać ataku. I że nasz obóz niestety nie jest twierdzą nie do zdobycia. No oczywiście wiadomo, nie mam żadnego obwarowania, które prawdopodobnie będzie trzeba przygotować. Ale życia mam prawie nic. Jakby tutaj życie uleczyć?
Może zacznie mi rosnąć, jak będę najedzony. Albo podczas jedzenia. Nie, nie to chciałem w sumie zrobić. Troszkę, troszkę inaczej miałem to rozwiązać. O, w ten sposób właśnie. O nie. Często mi się to zdarza, no ale trudno. Dobra, gdzie myśmy te bawoły mieli? Tu? Tu chyba. Bardzo blisko mnie. Najważniejsze są dla mnie odchody, żebym już zaczął chociaż taką małą plantację. Małą hodowlę. Drzewo też będzie potrzebne najwyraźniej. Mamy dopiero pół dnia, może zdążę, może zdążę. O, są i bawoły. Dużo, bardzo dużo ich. Ale ja nie jestem wrogo nastawiony, ja potrzebuję tylko... O. Ja sobie wezmę tylko to. Najgorszym byłoby to, żeby je teraz zaatakować, bo sądzę, że atak na nie spowodowałby, że musiałbym się bić ze wszystkimi. No, no, odejdź, odejdź, odejdź. Ja ci nic, ja ci tylko posprzątam. No, na szczęście odchody się nie niszczą, bo w sumie nie można ich jeść, to logiczne. Zbiorę tego jak najwięcej, bo nie wiem, kiedy zacznie się ten okres godowy. A chciałbym w sumie zacząć przynajmniej na tym małym poletku sobie coś hodować. Jedzenia też nie mam, to jest podstawa. Ja tu zbieram kupę, a mi potrzeba żarcia. Jest ich tutaj tak dużo. Tutaj był też królik, którego mógłbym zabić. O, jest. Ale też blisko swojej norki, ale może moim sposobem da radę go ciachnąć. Giń! Dobra. Starczy mi jedzenia, żeby sobie... pięćdziesiąt cztery. Dobra. Rośnie tak powoli, że aż szkoda gadać, ale... Od dziesiątego do piętnastego dnia. Tak, tak, tak czytałem. Znaczy tak, jeżeli te informacje są prawdziwe, to pomiędzy tymi dniami może się coś dziać właśnie z tymi... Może wtedy więcej kupy będę mógł zebrać. <laughs> W sumie. Co ma okres godowy do srania.
No, sprób-, właśnie, spróbujemy podpalić tą trawą. To jest... No, w sumie pali się tak samo jak reszta. Speed Farm Plot. No i teraz się zastanawiam, czy ten szybszy, czy ten farm plot. Może ten szybszy od razu i osiem, cztery. To jest taki większy trochę, ale też potrzebuję, potrzebuję do tego drewna, którego nie mam. No to taki większy będzie poletko. Może gdzieś tu na dole bym sobie poletkę zaczął tworzyć. Czy jednak zaczęły się powoli pokazywać? Może byśmy coś ugotowali, w sumie nie mam z czego za bardzo, nie mam jedzenia. Cook, muszę pamiętać, żeby było cook, a nie eat. Przecież jestem najedzony, więc... No nie, drop. Cook. Te pułapki u mnie leżą i leżą, w sumie mógłbym coś z nimi zrobić. Trzymam jedzenie razem z gównem. To jest najlepsza opcja, jaką w ogóle wymyśliłem w tej grze, no ale... Musicie mi wybaczyć. Broda urosła, kurczę, może bym ją ściął? Co wy na to? Bum! O, ale długo to trwa. O, dużo tego. No i znowu jakiś taki goły się wydaje, nie? Trzy kawałki brody. Może odłożę ją do jakichś przedmiotów. Chociaż to są przedmioty bardziej użyteczne, a to jest nieznanego pochodzenia. Dobra, w sumie niech sobie. Fajna jest taka nawet, nawet głupia, e, głupia animacja otwierania skrzyni, bardzo ciekawa. No i znowu mamy ładnie ostrzyżonego, ogolonego. Chociaż z drugiej strony włosy mu nie rosną. Broda rośnie, a włosy nie. To ciekawe. Dobra, zetniemy sobie drzewko. Rozpoczął się nowy dzień. W sumie po co ja to robię, skoro mogę to zrobić spacją? Cztery. Dobra, w sumie ten Speed Farm Plot mnie bardzo... Jest bardzo drogi jako pierwszy prototyp. Może, może, może... Może troszkę niżej. No w sumie tutaj też jest ładne miejsce. Teraz mogę zrobić to tak. Nie, tylko jedną mogę. I teraz muszę to...
Nawozić. O, i w tym momencie to nam będzie rosnąć. Chyba w żaden sposób tego podlewać nie muszę. Hmm. Może mogę jeszcze jedną taką stworzyć. Speed farm potrzeba by mi było troszkę więcej drewna. Życie mi nie rośnie. Ale też gdzieś czytałem, że te kwiatki... O! Kwiatków muszę nazbierać. Bardzo ciężko rośnie od tego życie. Najwięcej rośnie od mandragory, ale mandragorę trzeba sobie wyhodować. No trudno, na razie musi mi tyle starczyć. Wilki na pewno wyniuchają mój obóz niedługo znowu. W poprzednich wersjach chyba tak nie było. Nie wiem. Ja się nie zagłębiałem bardzo, ja tu jestem świeżakiem, powiem szczerze. O, kolejną farmę sobie zbudujemy. Speed Farm Plot. Może bym sobie to w ogóle przez... O, dobra. Przestawił trochę i bym tutaj sobie właśnie te farmy bardziej pobudował. Tu. Może tu? Wa- walory estetyczne muszą być zachowane. Potem to może sobie jakoś odgrodzę jakimś małym płotkiem. O. Drogie są te, ale przynajmniej może coś ciekawego z tego wyrośnie. A krzaki z borówkami mógłbym sobie tutaj osadzać. Dlaczego on nie chce mi się... O, prawym przyciskiem, dobra. Teraz mogę sobie je nawozić i teraz to sobie będzie tak rosnąć i rosnąć chyba w nieskończoność. Wydaje mi się, że drugi raz nie muszę. Pułapki na ptaki bardzo by mi się przydały. To jest, to będzie super pomysł. Dobra, wydaje mi się, że tutaj skończymy ten odcinek. Ja sobie chyba do nocy już dogram jakoś tak bez nagrywania i zaczniemy rano. Mam nadzieję, że mnie nic tu po drodze nie zabije, ale jestem przygotowany z bronią i sprzętem. W sumie kiedyś to się wkładało do tego, teraz nie wiem co się... Nie wiem w sumie co się z tymi przedmiotami robi. No nie, to był głupi pomysł, dobra, nieważne. Tak więc żegnam się z wami i na razie.